Dzień dobry wieczór, witam serdecznie. Przedświąteczne dobre wieści od miłościwie nam panującego premiera Donalda Tuska. Otóż ogłosił kolejny sukces i jak sam przyznał, wie, że to już jest nudne, ale w listopadzie inflacja znowu niższa od prognoz 2,4%. A potem dodał w swoim przewrotnym stylu, że dzięki temu, słuchajcie, bo to dobre, świąteczne zakupy nie będą już cenowym horrorem jak za PiS. Więc ja tylko w gwoli uściślenia dla odklejonych w uśmiechu razem. Inflacja 2,4% nie oznacza, że ceny spadają, że wydacie mniej, albo że w waszych portfelach w magiczny sposób pojawią się dodatkowe złotówki. To oznacza tylko tyle, że ceny dalej rosną. Tylko troszkę wolniej, ale nadal rosną, więc znowu wydacie więcej. Ot i jest taki rudy sukces. Zrozumieli? No to super, więc miłego dnia dla Was. Hej!